Czy każdy może zostać dobrym sprzedawcą?
To znaczy, ja bym się postarał na to pytanie odpowiedzieć słowami jednego z moich znajomych, osób, które udzielały wywiadu właśnie do tej książki. Mianowicie on powiedział, że nikt się nie rodzi sprzedawcą, że sprzedawca to jest, to jest zawód, to jest profesja, że sprzedaży się każdy może nauczyć. No i myślę, że to jest dobra odpowiedź, ponieważ ja jestem człowiekiem, który skończył już szkołę morską w Gdyni, Akademię Morską, pływałem przez sześć lat, potem zająłem się sprzedażą, odnosiłem jakieś tam znaczące sukcesy obiektywne i, i zupełnie nie miałem nic wspólnego z tym. Moja żona, która pracowała w Urzędzie Skarbowym, była kilka lat potem jednym z najlepszych sprzedawców w Polsce w pewnej branży. Wszystkie osoby, które udzieliły wywiadu do tej książki, to są osoby, które zupełnie inne wykształcenie mają, nie mające zupełnie nic wspólnego ze sprzedażą. W związku z czym moja odpowiedź jest tak, każdy może. Tylko zależy od pewnych czynników.
A jakie to są czynniki? To są jakieś cechy charakteru, które sprzyjają sprzedaży?
Dobre pytanie. Cechy charakteru. Hmm. Zależy na to spojrzeć, co rozumiemy przez charakter, tutaj <laughs> musielibyśmy określić. Ja bym może nie tyle mówił cechy charakteru, co pewne cechy osob- osobowościowe, pewne zachowania, pewien sposób patrzenia na świat. Mianowicie na pewno ważny jest upór. Wiele osób zaczynało w tej branży, ja znam takie osoby zresztą też, którym na początku coś nie poszło. Pierwsze spotkanie, drugie, klient kupił albo nie kupił, albo kupił, potem zrezygnował i one się po prostu zwyczajnie zniechęciły. To jest taka praca, taki zawód, gdzie zniechęcenie, gdzie porażka jest jakby wpisana w niego. Nie można podchodzić do sprzedaży, że o, podoba mi się, to sprzedaję, o, nie podoba mi się, to nie sprzedaję. Jest dobrze i jest źle. Częściej jest źle niż dobrze. Statystyki wszystkie wskazują, że mniej więcej, jeśli chodzi o sprzedaż do klientów takich bezpośrednich tak zwanych, czyli do osób indywidualnych, mniej więcej jedna na pięć sprzedaży kończy się finalizacją. Jedno na pięć spotkań handlowych kończy się finalizacją. W związku z czym no, trzeba założyć, że ta porażka już jest i osoby, które się będą zniechęcały do tego, po prostu nie odniosą sukcesu. Czyli na pewno ten upór, konsekwencja w, dążenia do, w dążeniu do celu, na pewno ta też koncentracja się na, na tym, koncentrowanie się na tym, co jest ważne. Poszukiwanie rozwiązań, a nie poszukiwanie problemów. To też jest bardzo istotne. Chociaż niektóre z tych rzeczy można nauczyć.
Można wypracować w sobie.
Tak, można wypracować sobie, albo można po prostu ludzi, ludzi nauczyć. Ważną też cechą na pewno jest otwartość na doświadczenia.
No właśnie, chciałam o to zapytać.
Tak, bo osoby, które są zamknięte na, na różnego rodzaju doświadczenia, no to, to, to osoby, którym będzie, będzie ciężko sprzedaży, ponieważ sprzedaż to jest taki, ta, taka praca, taki zawód, gdzie się dynamicznie wszystko zmienia. Bardzo szybko. Dzisiaj na przykład wstaję rano, jestem umówiony z klientem na spotkanie, jadę nakręcony, pełen entuzjazmu i nagle podchodzę do drzwi, nie ma klienta, tak? I nagle Co dalej robić ze sobą, tak? Trzy godziny zaplanowałem, wiem to po sobie, bo tak miałem. Trzy godziny zaplanowałem pracy ze spotkaniu z klientem, a klienta nie ma. I co mam teraz zrobić? Nie ma rozwiązania, nie ma możliwości zrobienia czegokolwiek w tym momencie. No i z drugiej strony, idę na przykład do znajomych na, na jakieś spotkanie towarzyskie i nagle się okazuje, że jeden z nich zostaje moim klientem i spotkanie towarzyskie kończy się rozmową handlową. Także tutaj bardzo wiele się rzeczy zmienia. Zmienia się też, rynek się dynamicznie zmienił. Ja pamiętam w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jak ja sprzedawałem ubezpieczenia, polisy na życie, to zupełnie inna świadomość ludzi była niż w tej chwili. Kiedy dzisiaj się rozmawia z ludźmi, to oni doskonale wiedzą, co to jest polisa, co to jest ubezpieczenie, co to jest ryzyko, wszystko tak wiedzą, o co pytać. Czasami wiedzą więcej od tego, co sprzedaję, powiem pani, to jest najciekawsze. Przynajmniej tak z tego, co wiem, co rozmawiam z sprzedawcami. Zupełnie inna świadomość, ludzie są bardziej wrażliwi na wszystkiego rodzaju techniki manipulacji, wywierania wpływu. O tym się dużo pisze, o tym się wiele mówi, ale trzeba pamiętać o tym, że też ludzie czytają książki, też się uczą, też chodzą na szkolenia, ci nasi potencjalni klienci. W związku z czym, jeżeli ja rozmawiam z tym potencjalnym klientem i stosuję jakąś technikę, to muszę wziąć pod uwagę, że on też może tą technikę albo rozbroić, domyśleć się, że ona jest, albo też w stosunku do mnie zastosować. W związku z czym trzeba bardzo być otwartym, bardzo się rozwijać, dużo się uczyć. I to jest też bardzo ważna cecha charakteru.
Takie umiejętność dostosowania się po prostu do zmian.
Tak.
No ale no właśnie, bo wspominał Pan dziesięć lat temu i obecne czasy coraz bardziej lubimy kupować. No nie da się ukryć, centra handlowe powstają jedno obok drugiego, wszystkie mają klientów, a jakoś nie zwiększa się nasza sympatia do handlowców.
Zdecydowanie.
Dlaczego tak jest, że lubimy kupować, ale nie lubimy tych, którzy nam sprzedają?
No właśnie, to jest, to jest ciekawe pytanie, które mnie też, powiem pani, nurtowało, kiedy pisałem tą książkę. Znaczy, może tak powiem. Ta książka to powstała jakieś pięć lat temu. Ja zacząłem pisać swoje dywagacje na temat sprzedaży, <laughs> moje wolne dywagacje na temat sprzedaży i zaczynałem zastanawiać się, dlaczego ludzie właśnie to, co pani powiedziała, kupują, a nie chcą, żeby im sprzedawano. I doszedłem do wniosku, że są dwa takie główne czynniki. Pierwszy czynnik to jest związany z pieniędzmi, a mianowicie powiązanie sprzedaży z pieniędzmi. Mianowicie przy, przyjęło się taką definicję, ja tu nie będę definicji dokładnie podawał, bo one są troszeczkę różniące się od siebie, ale chodzi o wydźwięk sam. Mianowicie wymiana towaru na pieniądze. To jest, można tak krótko powiedzieć, sprzedaż. Niestety, ale w naszym społeczeństwie pieniądz się kojarzy źle.
Brzydkie słowo na P.
Tak, brzydkie słowo na P. Wszystko, co związane jest z pieniędzmi, jest złe. Oczywiście wiele osób powie, to jest nieprawda, bo ja lubię pieniądze, ja bym chciał być bogaty i tak dalej, i tak dalej. No tak, ale jeżeli cofniemy się myślami do swojego dzieciństwa i przypomnimy się sobie, co w domu się mówiło na temat pieniędzy, pieniędzy, to nie mówiło się dobrze. Zazwyczaj się mówiło, a co ty myślisz, że pieniądze rosną na drzewie, a skąd ja mam to wziąć, a ja sobie z rękawa nie wytrzepię i tak dalej. I mówiło się o, o bogatych ludziach też negatywnie, na przykład badylarze kiedyś się mówiło, prawda, o tych, którzy, którzy kwiaty uprawiali. W związku z czym Wyrośliśmy w pewnej atmosferze, można powiedzieć, no niechęci do pieniądza, czyli wszystko, co się wiąże z, z pieniądzem, jest dla nas no, źle, źle postrzegane. W związku z czym te wszystkie wymiany, które następują między nami, gdzie nie ma pieniądza, one są pozytywnie widziane. Chociażby na przykład świetnie opisana przez Roberta Cialdiniego ta metoda wpływu, która nazywa się wzajemnością. Pani mi zrobi jakąś uprzejmość, ja pani zrobię uprzejmość. Dzisiaj jechałem na przykład, ktoś mnie wpuścił do, do, do korka tak zwanego warszawskiego, ja potem w sposób naturalny też następną osobę puszczam. To jest takie, takie społeczne prawo, które we wszystkich działa. I tutaj to się nic nie dzieje, to jest w porządku, ale w momencie, kiedy trzeba było zapłacić za tą usługę, pojawia się problem. No to jest jedna, czyli kwestia pieniędzy. Gdybyśmy udało nam się w naszej świadomości, tu właśnie o tym dużo w tej książce piszę, praktycznie cały rozdział poświęciłem temu, gdyby nam się mentalnie udało oddzielić sprzedaż od pieniądza, na stosunek do tej sprzedaży byłby zupełnie inny. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa to jest poczucie kontroli. Jeżeli idzie pani do marketu, to pani ma wrażenie, że, że, że to pani decyduje o tym, co pani kupuje. Prawda? Ludziom tak się wydaje. Ja wchodzę do marketu, ja sobie kupuję to, to, wybieram, co mi się podoba. Tutaj ludzie nie zdają sobie niestety sprawy z tego, że są też poddawani pewnym metodom wywierania wpływu, pewnym, nazwijmy to, manipulacjom merchandisingowym, marketingowym i tak dalej, że to, co oni kupią, to wcale nie zależy od nich. Oni podejmują decyzję pod wpływem zupełnie innych rzeczy. Komu z nas się nie zdarzyło, proszę Państwa, na przykład iść po marchewkę, czy, czy po chleb, czy po masło z kartką do marketu, a potem wyjeżdżać z koszykiem pełnym niepotrzebnych rzeczy, prawda? Każdemu to się z nas zdarzyło. Bo patrzę na przykład D V D. Normalnie kosztowało pięćset złotych, w tej chwili okazja, promocja dziewięćdziesiąt dziewięć, ostatnia sztuka. No to kupię to D V D, a potem wychodzę i mówię, a przyda mi się córce na przykład będę miał, a przyda mi się, bo komuś dam w prezencie. Uzasadniamy. Czyli nie mamy tak naprawdę poczucia kontroli nad tym, ale w momencie, kiedy spotykam się z agentem ubezpieczeniowym, w momencie, kiedy spotykam się z dystrybutorem jakichś produktów w domu, twarzą w twarz, uważam, że ta osoba wywiera pewien, pewną presję na mnie. Czuję się jako osoba, która nie ma możliwości wyboru. Gdyby przyszło tych przedstawicieli dwudziestu z różnych firm, to ja bym się czuł inaczej wtedy. Ale w momencie, kiedy przychodzi jeden, ja nie mam możliwości porównania, bo w markecie uważam, że mam możliwość porównania. Bo na przykład w markecie X coś kosztuje pięć, a w markecie Y coś kosztuje siedem. No to ja idę do marketu X kupować za pięć. A tu jak przychodzi do mnie przedstawiciel, załóżmy, który sprzedaje odkurzacze, odkurzacz kosztuje X złotych i teraz ja na przykład nie wiem, czy ja powinienem od niego kupić za X złotych, czy na przykład poszukać innego przedstawiciela, który mi to sprzeda X minus na przykład czterysta.
Tutaj wejdę w słowo, stąd chyba popularność takich doradców, czy inwestycyjnych, czy na przykład hipotecznych, którzy mają oferty kilku banków, kilku ubezpieczycieli. Ludzie bardzo chętnie korzystają z tego typu miejsc.
Słusznie Pani zauważyła. Tak, właśnie. To jest właśnie przykład na to, że, że, że to poczucie kontroli jest dla nas bardzo, bardzo ważne.
Bo to jest taki market z ofertą banków.
Tak. To ja decyduję o tym, kiedy idę, to ja decyduję, co kupuję. Tylko jak się okazuje, są, są, są supermarkety, które na przykład w niedzielę organizują wielkie wyprzedaże i ludzie od godziny piątej stoją pod tym marketem po to, żeby kupić jakąś rzecz, która tak naprawdę jest jedna, być może za złotówkę czy za dziesięć złotych.
I mają, myślą, że mają poczucie kontroli. Nie, oni nie mają poczucia kontroli. Ktoś spowodował, że oni przyszli, żeby, żeby to kupić. Ale poczucie subiektywne, tu chodzi o subiektywne poczucie kontroli. Czyli z jednej strony po prostu pieniądze, a z drugiej strony subiektywne poczucie kontroli, że to ja kupuję. Mówimy, ja kupiłem samochód, a nie sprzedano mi samochód. Byłem, kupiłam nową sukienkę, a nie pani w markecie sprzedała mi nową sukienkę. To brzydko brzmi, prawda? Jakoś tak.
Brzydko.
Coś, coś nie tak jest w tych słowach.
Brzydko. Nieciekawie właśnie. A teraz jeszcze w, przechodząc do strony handlowca, bo książka jest w końcu dla sprzedawców. Yy, Mówi się, że dobry sprzedawca sprzeda wszystko, ale czy trzeba, czy, czy, czy w sprzedaży przydaje się poczucie wartości towaru czy usługi, którą oferujemy? Czy trzeba takie posiadać poczucie, że to, co sprzedaję, to jest właśnie to, co powinieneś nabyć, bo to jest dla ciebie dobre?
Ja uważam osobiście i z mojego doświadczenia życiowego, i z ludźmi, z, po rozmowach z ludźmi, których naprawdę byłem tysiące w ramach swojej firmy szkoleniowej, prowadzonych przez siebie szkoleń, dochodzę do jednego wniosku. Tak trzeba mieć przekonanie do tego, co się sprzedaje. Ludzie, którzy mają do tego przekonanie, lepiej sprzedają. To jak w takim razie wytłumaczyć sukces tego człowieka, który powiedział, sprzedam wszystko, czego chcesz? Właśnie, jak? Przekonanie do siebie. <laughs> Ja mam do siebie przekonanie, że to, czego ja się dotykam, to ma wartość złota. I to jest wartościowe. W związku z czym, jeżeli piję na przykład zieloną herbatę od dwudziestu prawie lat, to znaczy, że mam do tego produktu przekonanie. Mogę ci otworzyć sklep i będę sprzedawał zieloną herbatę. Ale na przykład da mi tu ktoś naleje innego płynu, to ja go nie będę sprzedawał, ponieważ nie mam do niego przekonania. I to jest bardzo ważne, dlatego my często mówimy sprzedawcom na, na naszych szkoleniach na przykład, czy też poprzez tą książkę chcę ludziom to pokazać, że najlepiej, jeżeli ty będziesz użytkownikiem tego produktu, który sprzedajesz.
Czyli później będziesz tak naprawdę sprzedawał siebie, swoje przekonanie.
Tak, swoje przekonanie. I ludzie to czują. Jeżeli nawet nie czują, to przychodzisz i pokazujesz, to jest na przykład polisa, którą jeżeli pan, pani się zdecyduje kupić dzisiaj, to ona będzie wyglądała tak jak moja, proszę zobaczyć. I opisuję, to znaczy, że ja jestem wiarygodny, prawda? Że czy na przykład to, to, to jest samochód, którym ja na przykład jeżdżę. Często się widuje, ktoś pracuje u dealera na przykład firmy X, a podjeżdża samochodem marki Y. No w tym momencie jego wiarygodność też spada. Czyli przede wszystkim trzeba mieć przekonanie i najlepiej użytkować ten produkt.
Wtedy, wtedy będzie łatwiej sprzedawać.
Wtedy będzie zdecydowanie łatwiej sprzedawać, ponieważ uruchamiają się pewne procesy nieświadome. O tym jest ciężko tutaj mówić na, na, na tym na naszym dzisiejszym spotkaniu. To można sobie przećwiczyć, to można zobaczyć, w jaki sposób człowiek zachowuje się w momencie, kiedy jest do czegoś przekonany, a w momencie, kiedy do czegoś nie jest przekonany. Zupełnie inna komunikacja jest ta tak zwana niejęzykowa, to się nazywa niewerbalna dzisiaj, a tak powinno się nazywać niejęzykowa w sumie, którą ludzie odczytują w sposób nieświadomy.
Nie, nieświadomie odczytują pewne intencje. Tego się nie trzeba uczyć. To czuć, to widać, to się ma, tak, oczywiście.
Co powinien robić szef zespołu handlowego, żeby zmotywować swoich pracowników? Nie mówię o pieniądzach, bo pieniądze są rzeczą oczywistą, każdy handlowiec pracuje dla pieniędzy.
No jak tak No jak tak rozmawiamy jeszcze, to do zarządu dojdziemy za chwilę i będziemy firmę zakładać.
Ale dlaczego jeszcze pracuje?
<laughs> A co będziemy sprzedawać?
Mam nadzieję, że po tym wywiadzie i po przeczytaniu książki nasi czytelnicy będą w stanie wszystko sprzedać.
Ja ufam, bo powiem Pani, że o tej książki mam duże przekonanie, ponieważ tak jak na początku napisałem, ja byłem na wielu szkoleniach i po tych szkoleniach wynosiłem to, że nie wiedziałem, co mam robić. To jest książka, którą, którą ja napisałem z taką intencją, że ona pokazuje od A do Z, co po kolei trzeba zrobić, żeby produkt sprzedać. Nie wyrwane z kontekstu jakieś zachowanie niejęzykowe, nie wyrwane jakieś słowa z kontekstu, które się mówi, nie wyrwana jakaś prezentacja, tylko po kolei poszczególne kroki. I to jest, i to jest bardzo ważne. Dlatego osoby, które czy, przeczytają tą książkę, które nie miały styczności z sprzedażą, albo mają chaos w głowie, albo osoby są takie, które widzą ten zespół, ale w ten sposób, że widzą poszczególne jednostki w tym zespole. W niektórych firmach są tak zwane gwiazdy. No, ten to jest gwiazda. On jest najlepszym sprzedawcą, on świetnie sprzedaje, jego nie ruszajcie, bo on wszystko wie najlepiej. On się nie stosuje do żadnych przepisów, do żadnych reguł, do żadnych raportów, nic takiego, ale jest najlepszy, trzyma firmę. Ja znam kilka takich osób, które zbudowały wielkie firmy w Polsce. Jedna osoba zbudowała. Nie będę nazwiskami mówił, ale jeżeli trzydzieści trzy procent dzisiejszej sprzedaży ogromnego towarzystwa ubezpieczeń pochodzi od jednego człowieka, to naprawdę jest potęga ten człowiek dla mnie.
Ogromna dysproporcja przypuszczalnie z całą resztą też.
Z wielkim szacunkiem, bo ja się, ja się od niego zresztą wiele nauczyłem. I teraz y, są, są osoby, na przykład, które postrzegają, tego lubię, tego nie lubię, ten mi jest obojętny, czyli nie widzą zespołu jako całości, tylko widzą jednostki. I kwestia jest y, taka, żeby na to spojrzeć inaczej. Spojrzeć na zespół jako całość i na istniejące tam jednostki. To jest najtrudniejsze. To jest bardzo trudne, ponieważ trzeba zrozumieć mechanizmy działania zespołów, czyli grup ludzi, czyli trzeba mieć pojęcie o tak zwanych procesach grupowych i z drugiej strony trzeba znać różnice indywidualne. Na temat różnic indywidualnych napisano tyle książek od ziemi, na temat, prawda, procesów grupowych, no może troszeczkę mniej, ale tyle samo. W związku z czym trzeba dużo się uczyć, dużo studiować, dużo poznawać. No menadżer musi być psychologiem. Jeżeli nie ma tego, jakichś takich umiejętności wewnętrznych w sobie, to się musi bardzo dużo uczyć. Czyli musi umieć zmotywować cały zespół, zmotywować poszczególne jednostki. To się da robić, tego się można nauczyć.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.